Dzień dobry, witam serdecznie. W ostatnim materiale tworzyliśmy fanpage, czyli robiliśmy stronę na Facebooku, a dzisiaj zapraszam do zrobienia następnego kroku w kierunku reklam na Facebooku, czyli przedstawię Wam taką wstępną konfigurację, co trzeba zrobić, co trzeba utworzyć, aby móc publikować reklamy na Facebooku. Zapraszam do obejrzenia. Czyli najpierw, żeby wyjaśnić całą ideę, jak to w ogóle działa na Facebooku, to całe środowisko z tym menadżerem reklam, z tym kontem reklamowym i tak dalej, to wygląda to dokładnie tak. Najpierw mamy konto prywatne, za pomocą którego tworzymy stronę, tak, czyli fanpage, to co robiliśmy do tej pory w ostatnim filmiku, a teraz musimy za pomocą tej strony przejść do business managera, zrobić sobie za pomocą menadżera firmy właśnie konto firmowe. I też również e, za pomocą tego menadżera firmy przechodzimy do menadżera reklam i robimy sobie też konto reklamowe. I następnie to konto reklamowe spinamy z kontem firmowym i podpinamy pod stronę, czyli te trzy rzeczy musimy ostatecznie ze sobą spiąć. I teraz pokażę, jak to zrobić. Wchodzimy sobie do business managera Facebooka, czyli wpisujemy taki, takie hasło do Google'a. Business Facebook. I wchodzimy sobie business kropka facebook kropka com. I teraz ja tutaj będę miał już kilka swoich kont firmowych, natomiast u Was pewnie tutaj nic nie będzie. W tym miejscu mam tutaj powiedzmy swoje cztery czy pięć kont firmowych. Mogę utworzyć sobie nowe konto firmowe i tak właśnie u Was trzeba będzie zrobić. Klikam utwórz konto firmowe i sobie wypełniam. Następnie musimy potwierdzić ten e-mail. Czyli mamy utworzone konto reklamowe w menadżerze firmy, tak? Numer jeden pizza to jest nasze konto reklamowe. I następnie musimy utworzyć konto reklamowe. Przejdź do ustawień firmowych. Nie ma jeszcze żadnego konta reklamowego. Klikamy utwórz nowe konto reklamowe. Wypełniamy sobie dane. Zmieniamy walutę. Pamiętamy o tym, bo później tego już nie można będzie zmienić. Klikamy dalej. Utwórz. Teraz dodajemy osoby do tego konta, czyli akurat mnie. Dajemy wszystkie uprawnienia i przypisujemy. Następnie musimy dodać też płatności.
Ja dodam sobie kartę kredytową. Kartę mamy zweryfikowaną, czyli mamy dodane konto reklamowe w naszym koncie firmowym. Mamy dodaną osobę do konta reklamowego. Sprawdźmy jeszcze w użytkownikach. Ok, wszystko jest dobrze. Osoba jest podpięta z kontem. Tutaj dodajemy teraz stronę do naszego konta. Dodaj stronę. Wklejamy adres. Wybieramy. Dodaj stronę. Co dalej należy zrobić? Należy zweryfikować domenę, czyli dodać domenę. Dodaj. Utwórz nową domenę. Wpisujemy swoją domenę. I zgodnie z instrukcją musimy wkleić nasz kod, który będzie służył do zweryfikowania, do sekcji head. Ja już u siebie na stronie wkleiłem ten fragment kodu do sekcji head i klikam zweryfikuj domenę. Domena została zweryfikowana. OK. Następną rzeczą, jaką należy zrobić, na-, należy przejść do informacji o firmie i uzupełnić tutaj wszystkie swoje dane, tak żeby później faktury były odpowiednio przygotowane na odpowiedni numer N I P. Ostatnią rzeczą, jaką polecam zrobić, jest dodanie drugiego administratora, tak w celu bezpieczeństwa, w razie gdybyśmy my na przykład utracili konto, żeby drugi administrator miał dostęp do konta firmowego. Czyli przechodzimy do centrum zabezpieczeń, klikamy dodaj innego administratora i tutaj podajemy adres tego administratora, którego chcemy zaprosić, klikamy dalej. To by było na tyle początkowych ustawień, początkowej konfiguracji w celu takim, żeby móc wyświetlać reklamy na Facebooku. Mam nadzieję, że było to przydatne. Zapraszam do następnych materiałów. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, miłego dnia, hej!